Witamy Was serdecznie w pierwszym odcinku nowego sezonu Sowin TV.
Zaczął się nowy rok, a w szkole witamy nowych pierwszaków.
Mamy nadzieję, że spodoba im się nasza szkoła, a drugoklasistom i nowym trzecioklasistom życzymy udanych sukcesów w nauce.
Przeprowadzimy wywiady z pierwszoklasistami na temat ich...
Zaangażowania!
Witamy tutaj przedstawicielki pierwszych klas. Do jakiej klasy się dostałyście?
Do społecznej z rosyjskim.
I do klasy ASHUM z hiszpańskim.
Jak wam się podoba budynek szkoły? Najpierw zacznijmy od tego, bo to łatwe.
No, budynek jest fajny, tylko że szkoła jest strasznie duża i boję się, że jutro się zgubię.
No właśnie tak.
O to nie musicie się martwić, przywykniecie, spokojnie. Słyszeliście już coś o nauczycielach, których macie i ich stosunku do nauki?
Myślę, że jutro się wszystkiego dowiemy jeszcze.
Zgadzam się z tobą.
Jak oceniacie swojego wychowawcę?
No, spoko z niej babeczka.
Na razie bardzo miłe wrażenie.
Uważam, że jest dobre pierwsze wrażenie, tak. Tak, właśnie o to chodzi.
Witam, jak się nazywacie?
Patrycja.
Marta.
Witamy was w naszej szkole.
Witamy.
Chciałem się zapytać, jakie są wasze wrażenia na temat naszej szkoły?
Pierwszy raz tutaj jestem.
Bardzo pozytywnie, bardzo fajni ludzie i ogólnie sympatyczni nauczyciele.
Mogłabyś powiedzieć, od kogo to słyszałaś?
Od moich kolegów, którzy są tutaj, którzy się tutaj uczą już rok.
Rozumiem. Do jakiej klasy chcecie się dostać?
Ja chcę się dostać do Biolchemu.
Ja nie składam tutaj papieru.
A powinnaś.
Powinnaś, Patrycja, wstydź się.
Powinnaś.
Przemyślę to.
<laughs> Do Biolchemu, tak? Wiesz, kto byłby twoim wychowawcą?
Tak, dopiero właśnie rozmawiałam z tą miłą osobą.
A jak ma na nazwisko?
Dobre pytanie.
Czemu chcesz się przenieść?
Bo w mojej szkole nie ma miejsca dla mnie w tej klasie. A tutaj jest bardzo fajnie i mam bardzo dużo znajomych, którzy mówią, że jest super.
Jesteśmy przed pomnikiem generała Józefa Sowinskiego. Za moment, jak co roku, zbiorą się tutaj pierwsze klasy, by uczcić pamięć naszego generała. Złożą kwiaty oraz znicze pod jego grobem. Dla wszystkich jest to bardzo ważny dzień ze względu na to, iż nasza szkoła jest bardzo tradycyjna. Pan profesor Kozera wygłosi mowę na temat historii naszego generała, jak żył i co zrobił.
Taki sam człowiek jak wy. Mając 17 lat, czyli prawie w tym samym wieku co wy, bierze udział w powstaniu kościuszkowskim.
I dlaczego jest to dla nas tak ważny dzień.
Słyszeliście na pewno o korpusie kadetów albo o szkole rycerskiej, która była założona za króla Poniatowskiego. On tam chodził, uczęszczał, tam był pierwszym uczniem i kiedy wybuchło powstanie kościuszkowskie, co zrobił? Namówił kolegów, uciekli ze szkoły i wzięli udział w powstaniu. Niestety zemsta cara była okropna, szkołę rozwiązano, a on musiał kontynuować naukę w szkole pruskiej w dalszym ciągu w zakresie wojskowości, bo wiedział i zdał sobie z tego sprawę, że któregoś dnia będzie Polsce potrzebny, Polska odzyska jakąś suwerenność, niepodległość i jego umiejętności żołnierskie mogą mu się przydać. Delegacje klas za chwilę będą składać hołd, my zresztą też, wiązankę kwiatów, znicze, ale to nie wszystko. Pójdziemy jeszcze na domniemane miejsce śmierci i pochówku generała Sowinskiego, tam w okolicach kościoła Świętego Wawrzyńca. To jest parę kroków stąd. I tam też poszczególne klasy pójdą, zobaczą, gdzie to jest, żeby wiedzieć i pamiętać. To wszystko. Bardzo proszę delegację klasy wystąp i proszę złożyć wiązankę kwiatów i wieńce.
Znajdujemy się przed domniemanym grobem generała Józefa Sowinskiego. Mamy tutaj dwóch pierwszoklasistów, którzy przyszli uczcić pamięć naszego generała. Co sądzicie o tym dniu?
No, nietypowy dzień, bo pierwszy raz obchodzę taki dzień patrona, i ogólnie liceum, ale jest bardzo fajnie, pogoda sprzyja, można poznać historię, nie jest źle.
Czy uważasz, że takie dni są potrzebne?
No na pewno są potrzebne, aby upamiętnić, aby pamiętać o naszym patronie naszego liceum. No i na pewno dzieciaki się czegoś dowiedzą więcej, nie? Szkoła ogólnie jest spoko, ja słyszałem, że to jest bardzo szkoła z tradycjami ogólnie, więc na razie się podoba, tylko podłoga jest skrzypi. Tak, ale ogólnie jest dobrze, nie jest źle.
Bardzo dziękujemy za wywiad.
W końcu przyszła kolej na przedstawienie ekipy Sowin FM i mały backstage tego, jak oni pracują, a więc może na początku przedstawcie się.
Witam, mam na imię Kuba, cześć.
Ja jestem Michał. I powiedzcie mi, skąd, jak zaczęliście pracować w Sowin FM?
Znaczy tak, w Sowin FM do Sowina FM zgarnął mnie mój kolega Adam. Zaproponował mi współpracę, uznał, że możemy stworzyć coś ciekawego w szkole, ożywić ją trochę. No i co? No i postanowiliśmy, że rozkręcimy nasz Sowin FM, nasze małe radio. Mamy w planach kilka eventów, mamy nadzieję, że Wam się spodobają, będziemy Was zachęcać do różnych akcji. Mam nadzieję, że razem nasza współpraca będzie bardzo owocna.
A szkoła nie jest tylko po to, żeby się uczyć, jest też po to, żeby się bawić. A teraz zapraszamy Was na backstage. Chłopaki pokażą Wam, na czym pracują, na jakim sprzęcie, jak to się wszystko robi. Wchodźcie. No okej. A więc zademonstruj nam, jak to wszystko wygląda.
Więc tak, tutaj mamy bardzo fajny program, nazywa się on Virtual DJ. Jest to bardzo prosty program do obsługi piosenek, do miksowania piosenek. Nie jest, tak jak powiedziałem, trudny w obsłudze, każdy może się go nauczyć, a dzięki temu wychodzą naprawdę fajne miksy i można zostać początkującym DJ-em. Wpuszczamy jeden kawałek, robimy jakieś miksy, przeróbki, podbitki, po czym wpuszczamy drugi kawałek i można zapętlać, robić przeróżne rzeczy z tym związane.
Tak więc widzicie już, jak chłopaki pracują, mają tutaj całkiem przytulnie, kilka krzesełek, jakaś kawka, komputer. Zachęcamy Was bardzo serdecznie do lajkowania Sowin FM i SowinTV.
Aha, właśnie.
Uczęszczajcie w eventach, bo naprawdę warto, zrobimy z tej szkoły coś bardzo fajnego.
Chciałbym jeszcze serdecznie zaprosić na naszą stronę na Facebooku Sowin FM. Będziemy tam pokazywać różne nasze wydarzenia, nasze pomysły. Z tamtej strony dowiecie się również o tym, kiedy, co i jak, to dlatego zapraszamy serdecznie i polecamy.
Dziękujemy bardzo za wywiad i życzymy powodzenia w prowadzeniu tego radia.